Siemano, siemano. Zobaczcie, co zrobiłem, kurna, na ludzi, którzy mi stają w przejściu. Co o tym sądzicie? Będę szedł, kurna, bo ludzie się nie potrafią odsunąć, tylko ja mam ich omijać. Tam sąsiad na akordeonie gra, on fajnie gra akurat, taki starszy. O. I ja muszę, kurna, ludzi omijać. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Ludzie se staną na chodniku, ja muszę ich pomijać, to będę w ten sposób robił, może się odsuną. Co wy o tym sądzicie? Dajcie łapę, subskrypcję i dzwonka naciśnijcie. Cześć, trzymajcie się, zobaczcie. Miasto. Moje miasto owiane złą sławą. Kurna, język mi się plącze. O, junaki jadą. Powiecie, co to za motory? Takie szczoperki.